Dobra, zaczynamy kolejny odcinek w tym samym miejscu, gdyż nagrywam z odcinka na odcinek, od razu po kolei. Um, no i co? No i lecimy expić, prawda? Tak sobie pomyślałem, że w sumie najpierw sobie poekspię, a skoro questy tak dużo dają e, doświadczenia, więc poekspię sobie i później polecę sobie porobić questy, jak nie będzie mi się chciało expić na potworkach. No, w każdym razie mamy tutaj pięćdziesiąt jeden procent doświadczenia. O, to są żaby. Super. Jak jeszcze kury tu znajdę, to będę zadowolony. W stu procentach. Okej, jakiś trwal ma dla mnie questa, to świetnie. Córeczko, wyspa, na której żyjemy, jest pokryta piękną... Skipnąłem, to nieważne. <laughs> Dobra, nieważne. Kogo by to interesowało? O, skrzyneczka. Dobra. Idziemy po skrzynię. Pyk. Jakie tutaj są poziomy? Wstać. <laughs> Jasne. Next time. Sztabki złota, wilczy sztylet. Co to za wilczy sztylet? Na wojownika. Znowu na wojownika. Dobra, nieważne. O, a ja w tych sztabkach mam pięćset złota, nie? Dobra, trzeba to zapamiętać. Które poziomy? Szóste. Dobra, idziemy. A to? Żaden. Dwunasty. Dobra, no to tutaj był dziewiętnasty. Kurczę, ale ludzie są już do przodu, a tylko dwa dni. Od premiery mnie nie było gierki. Dobra. Idziemy na lewo. O, gacki, ósme poziomy. Dobra, no, nie celujemy. Dobra, pyk, pyk. Czy lanca coś bije? <laughs> Totalnie nic nie bije. No, nieważne. Czy to coś dodaje? O kurczoczki, ale na hita kosztują. Dobra, nie topesz, a ja chcę gacka. Tutaj nie ma gacka, ale tutaj jest jakaś grota. Może gacki tutaj są. Są nietoperze i ktoś to właśnie wyczyścił. Tylko nietoperze są, z tego co widzę. Dobra, ja chcę na tamte ósme poziomy gacki polecieć sobie. Dobra, to są nietoperze. Tutaj w międzyczasie po drodze sobie kolegę ubiję. Pyk, pyk. Podejdźcie tutaj do mnie. No, no, zbieram sobie ich trochę. Gdzie są te gacki? Ktoś się wybił, czy co? Nie no, zniknął jeden. A był tu. No to skąd?
Dobra. O, jest i Gacek. Nie ma Gacka. <laughs> Dobra, to na to sobie podekspię chwilę. Dobra, to co, podekspię sobie tutaj chwilę i jak będziemy szli na piraty, to wznowię nagrywanie. Do później. Dobra, przed piratami jeszcze na szybko widzę, że zwolniła się jaskinia, więc chci-, chciałbym wam ją pokazać, jako że to też jest część tego uniwersum, a tutaj nie byliśmy. Dobra, więc sobie tutaj wyczyścimy po drodze wszystko. I pyk, jest Gacek. Dużo mi bijesz? No, trzy tylko w sumie procent. Więc nie jest najgorzej. siedem obrażeń. No to w sumie gitara. O, jest kolejny Gacek. Jeszcze zobaczymy, ile procent z niego dostanę. No, dwa procent. No to w sumie gitara. Tak jak na starcie się dostawało z żab, czy tam z paków. Na którymś tam poziomie późniejszym. No to w sumie całkiem fajnie. Całkiem nie jest gorzej. To tutaj jest trzynasty poziom. Jednak się nie zwolniła. A widziałem tutaj, że dwunasty poziom jakiś wychodził, więc chyba tutaj można chwilę przygrindować. Więc dobra, przejdziemy całą grotę. Można sobie... O, o! Jeszcze jakaś tam tajna kryjówka jest. Ale to chyba z innej strony się podchodzi tutaj. No to co? No to może jak mi się... Oj, miejski wampir jakiś. Dobra, pokaż, czy dam mu radę. Okej. Nic mi nie bije jak na razie. Okej. Walnął mi za dosyć sporo. Znowu, znowu. Healuj. Dobra, przepływ kurczaczki, <laughs> które są mocniejsze. Dobra, te są mocniejsze. Dobra, walnąłem za siebie. Dobra, healnąłem się. Pyk, heal, heal. Dobra, damy mu radę. To jest gitara. Dobra, ale nic nie dropnął. A ile dostałem? sześćdziesiąt cztery doświadczenia. Yo, i level wbiłem. Ale dostałem za chłopa. Dobra, to co? To trochę w obronę pójdziemy, bo widzę, że już zaczynają się lekkie problemy z przeciwnikami. Dobra, o, tutaj widzę, że całkiem sporo gacków jest. Skrzydła nietoperza jeszcze, dobrze. To trochę kasiorki. Dobra, to następnym razem jak będę u... Tajemna kryjówka, dobra, poszukamy takiej nazwy.
Więc dobra, spróbuję znaleźć tą tajemną kryjówkę i widzimy się później, bo pewnie jeszcze nie będę dawał sobie rady z tymi piratami, to do później. Jo. Dobra, się w przerwie znalazłem tajemną kryjówkę, już wam pokazuję, gdzie ona się znajduje. Jest tutaj magazyn miejski. Jak wychodzicie z wyspy rozbitków, z tego pierwszego miasteczka, idziecie po prostu tutaj w dół, magazyn miejski, przechodzicie. I tutaj proszę, kryjówka, zobaczmy, czy umiejętności zostały dodane jakiekolwiek. Niestety nie. Oj. No i niestety ktoś tutaj już expi. Ale można dalej przejść. Dobra. Z tym przeciwnikiem nie ma problemów na szczęście. Spróbujmy przejść dalej. Tutaj widzimy, że jakiś dwunasty, oj, dziewiętnasty nawet poziom. No i chyba znowu czat mi się e, zlagował. Dobra. To tutaj sobie chwilę poekspię, bo w sumie przy-, przyjemne poziomy tutaj są. Wydaje mi się, że o proszę, dwa procent. Jak wleciało ładnie. Jeszcze sobie tutaj chwilę poekspię, więc tak myślę, że wbiję dziesiąty, jedenasty poziom. Pójdę sobie zorganizować ekwipunek w zbrojowni. No i widzimy się na piratach. Do później. Dobra. Jeszcze tylko parę procent i będzie jedenasty poziom. Oj, dwójka przeciwników. Dobra. Jeszcze nie mam, kurczę, tego mocnego hitka. Jak coś dostałem taką umiejętność, której one-shotuje po prostu przeciwników. Nie wiem, jak to się dzieje. I jest mi bardzo smutno. Pokażę wam dlaczego. Różdżka poziom dziesiąty. Jest. dwadzieścia inteligencji więcej od mojej. dziesięć inteligencji więcej od mojej, czyli dwadzieścia. Nie mogę jej założyć. Ale spokojnie. Podczas ekspienia tutaj dostałem lepszą różdżkę. I to nie jedną. Nawet więcej niż jedną. Dobra. Bang. jedenasty poziom. Różdżka na... Nie mogę jej założyć. Dobra. <laughs> Dropnąłem tutaj takie itemy jak e, tutaj proszę Laska Adepta, dwadzieścia dwa inteligencji, materiałowe buty, statystyki obrona dziewięć, cios krytyczny jeden procent, dodatkowe życie, bardzo dobre, dodatkowe życie na hełmie na czternaście, czyli na tej temki sobie trochę poczekam, ale to chciałbym już założyć. Dobra, kliknę szybko F pięć. Bardzo dobre tutaj jest ekspowisko, dużo itemów się dropi. Eee, fajnie, tu jest. <laughs> No, generalnie jest całkiem nie, nie, nie zgorzej. Dobra, ukradłem jeszcze. Jeszcze kawałek metalu ulepszę dostałem. Piękne. Dobra, jeszcze tego frajera tutaj sobie ubiję. Okazało się, że daję im radę. O kurczę, dwóch bije naraz. Dobra, to nie, nie jest za ciekawa sytuacja dla mnie, ale dobra. Jestem gigakoksem, nawet na ekwipunku na siódmy poziom, czy tam na dziewiąty. Dobra, pyk. No i tak myślę, że całkiem sporo golda tutaj wyfarmiłem. Expense tu tyle, że potrzebuję na pewno e, sobie zdobyć e, potki. A nie, nie potrzebuję, bo dropnęły. Dobra, to gitarka jest. Skoro dropnęły, to idziemy do zbrojowni. Sobie szybko sprzedać te itemki. No chyba, że zostawię dla kogoś, jakby chciał w sumie. No w sumie jak na razie jest tak mało itemków, no chyba, że na aukcję wystawię, bo tutaj też z tego co pamiętam aukcje są. Ale na razie lecimy do zbrojowni. Jak mi będzie na coś brakowało, to sprzedam po prostu itemek. Więc zobaczymy. Który poziom? jedenasty, dobrze. czternasty, pęk. Ale tutaj ludzie są kozakami już w tą grę. Dobra. Pilniemy się, pyk. Chęcią zobaczę, co masz na sprzedaż. Dzięki, plecak. Ulepszacz, jeden. Dobrze, więc tego co mam dużo, no to lasek mam dużo na pewno. Aha. <laughs> Czego ta dropnięta jest? Dobra, trudno, tego i tak nie będę używał. Dobra, tego mam jeden, to mogę na pewno sprzedać. To też mogę na pewno sprzedać. No i takie dwa mam to. Za dziewięćset? No kurczaczki, poziom dwunasty. Dobra, sprzedaję obydwa. Trudno. Dobra, to mam. Teraz trzeba sprawdzić, co mam. Dobrze. Zbrojki potrzebuję i hełmiku tylko. A patrząc na to, że tu mam hełmik za trzy poziomki. A jaki to jest hełmik? Dobra, i tak wezmę. Zbroja i hełm. Proszę bardzo. Ile złota jeszcze? O, jest. Bardzo dużo. Dobra, zakładamy. O, i mogę to założyć jeszcze, to super. I czy mogę tą laskę teraz założyć? Nie mogę dalej. Tych dropniętych itemów też się nie da założyć. Nie wiem. A nie, w sumie kupiłem. Przecież tam na dziesiąty. To też nie mogłem założyć. Plecak. Pyk, pyk. Accept. Dobra. Więc nie, nie wiem, co muszę zrobić, żeby założyć te itemy. W sumie. Założyć, no nie mogę. Może jak ściągnę? No nie. <laughs> Nie działa.
Dobra. Skrzyneczka, bęk. Jesteś za daleko. Dobra, klikamy sobie. Tak właśnie coś mi nie pasowało tutaj. Jak to jest daleko? Pyk. O Jezu, ekwipunek. O, proszę. Nie musicie kupować ekwipunku, tylko musicie, no trochę daleko, bo daleko, ale przejść się. Ale chyba się opłaca, bo darmowy ekwipunek, który zaoszczędzi wam sześćset złota. Dobra, pyk, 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 pyk. Ja go sprzedam. dwieście dwadzieścia dziewięć złota jeszcze się za niego dostaję. Proszę bardzo. Jest kura. Dawaj mi ją. Kurczę, nie dropnęło jajo. Alonso, ty będziesz handlarzem na pewno. Kurczę, ale nie taki. Chodziło mi o aukcjonera. W ratuszu chyba jest aukcjoner taki. Jest skrzyneczka, dobra. Jest kura. Dawaj mnie jajo, bęk. Dobra. I zrobiony questik w międzyczasie. Bardzo dobrze. Dobra, otwieramy skrzyneczkę. Złoto i mikstura uzdrawiająca. Czy ta większa? O Jezu, jak świetnie. A, chyba muszę... Oj, użyłem jednej. <laughs> O, dobra, tak zadziała. Dobra, pyk. No ale dlaczego nie mogę założyć tej różdżki? To mnie zastanawia. Dobra. Solony noc. A tam wcześniej też widziałem, że ktoś nie mógł założyć różdżki. Kurczaczki. Przyniosłem ci potrzebny składnik, trzymaj. A to nie ten chciał jajo. Jajo chciał mój sklepikarz. To idziemy tam, pyk, kliknę sobie. O, najszybsza droga jednak jest w lewo, na to wychodzi. Dobra. No to co? Zobaczymy, jakie kolejne zadanie dla mnie przygotuje kolega tutaj. Pyk, hello. Kolejne zadanie. Ukończono misję. Bardzo dobrze. Szukaj storczyka piaskowego. No to przecież tutaj są wszędzie. A ja mam chyba nawet w ekwipunku, czy ich je sprzedałem. No mam. No i super. Nawet nie muszę chodzić. Bo to u ciebie jest, tak? Oto i on. No i bardzo dobrze. O, i dostałem. O Jezu, ile dostałem. O Jezu. Po tysiąc pięćset. Bardzo dobre są te questy. Giga dużo dają. Tylko trzeba F pięć klikać po każdym questie, żeby się za bardzo nie bugowało. Wszystko dobrze. I czy mogę? No przecież to ma dwanaście inteligencji więcej. Daj mi to założyć. O jest. A, mam dużo kaski. Dobra. I poszukaj jakichś wskazówek. O, quest dzienny.
Co się stało? A, przyszedłem. Dobra. <laughs> Dobra. No cóż. Dobra. Puste butelki, tak? Może u kolegi będą puste butelki. Pokaż mi. Ty to jak to ciemne i te storczyki nie znikają, to w sumie sobie mogę je zatrzymać. Historii zatoki nie. Eee... No nie wiem, gdzie te puste butelki, ale wiem, pamiętam, przynajmniej tak było w poprzedniej wersji na testowym serwerze, że tutaj u Kowala Tima dawało się, dało, dawało, dało się ulepszać przedmioty. Dobrze, tutaj można sobie kupić, chciałbym ulepszyć przedmiot. Bęk. Wybierz przedmiot. Bęk. Aha. Dobra. I potrzebuję kłody palmowe, żeby dodatkowo pięć punktów inteligencji. Yy, ale dwa tysiące złota. To jest bardzo dużo, jakby nie patrzeć. Ale tyle nie mam. <laughs> Tamtych materiałów. No to trudno się mówi. Dobra. To nie wiem, popróbuję, coś pokombinuję jeszcze z tym, żeby za- założyć tą różdżkę. Dobra, chwila. No i generalnie lipa, dalej nie mogę założyć tej różdżki. No ale no trudno, jakoś sobie poradzimy, prawda? O, zapytam się czatu. Mam nadzieję, że mi się nie zbugował, poczekam aż ktoś coś napisze. <laughs> O, i jeszcze tutaj nie byłem w sumie, jak szukałem tamtego tajemnego przejścia. Więc zobaczmy, co znajduje się w tej chatce. Questik. Dobra, zacznę już. No, jak tutaj jestem. Zupa dla burmistrza, dobra, nie zrobię tego, nieważne. Mm. <laughs> Zjeść. Więc wychodzi na to, że jak będę padał z tymi zbirami jakimiś, piratami, czy co to tam jest, fajne przejście, to w sumie lipa. To giga lipa. Gdyż, ponieważ jakże ja chcę to <laughs> siedemnaście na tych piątych levelach, co jest? Będzie trudno wyekspić. Czy ty masz na mnie questa? A kurczaczki, zbiry mam zabić, czy co? Pokaż mnie. Nie przeszkadzają wam ci zbójnicy? <laughs> Mógłbym wam pomóc, jasne. Zadania. Bęk. Ale łatwo. Dobra. Może na dwunastym będę mógł to założyć. No to w sumie tamtej na dziesiątym nie mogłem na jedenastym. Nie wiem. Berserkerzy. Kurczę, w jakichś klanach ci ludzie są niesamowite. Dobra, dawaj, przepływ ten, pyk, pyk, pyk. Jeszcze tak, pyk, one shotcik. Pięknie.
Skrzyneczka. Idziemy tu. No, kolega też chyba sobie skrzyneczkę chciał odblokować. Pyk. Skóra. Żółwia i tygrysia. Dobra, daj mi założyć? Nie. Okay. <laughs> To tutaj są lis piaskowy, piętnasty poziom. O, bardzo dobrze, od razu po tych piratach można sobie pójść na te piaskowe. Dobra, dawaj mi go bić. Pyk. Dobra, o, trzynasty poziom przed nimi uciekł. Niesamowite. O, tutaj jest kolejny. Dawaj mi go, to jest mój. Moja zwierzyna. Dobra, tutaj mam kolejną owieczkę. Dobra, trochę odejdźmy, bo muszę w ciebie z tego filara walnąć jeszcze. Dobra, gitara. Pilne się spotka. No kurczę. O, zaraz poziom jeszcze. Świetnie. Jeszcze zobaczę, co mi da tamten kolega z tamtej straży jakiejś za zabicie tych dziesięciu koleżków. Dobra, siema. Wszedłem się wyjaśnić. O, budki jeszcze mi dał. Fajnie. Fajno, fajno. Dobra, leknij mnie z czaru. Tutaj jest darmowa potka. Pyk, leknij mnie z potki. Pyk. Kurczę, nie obróciło mnie. Ajaj. Dobra, damy radę. Jestem giga silny, więc na pewno dam radę. Dobra, pyk, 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 pyk. Szybko tutaj do kolegi sobie jeszcze takie A O E kliknę. Dobra, super. Zadanie. Jeszcze trzech frajerów muszę ubić. Akurat chyba poziomek leci. O, tu jest jeden frajer. O, tu jest kolejny. Nie wiem, co mi zadało milion damage'a na hita, ale tak się stało. <laughs> Może kryta mi walnął. Kurczę, dlaczego nie mogę chodzić? Chyba się zbugował. No trudno się mówi. Dobra, dawaj jeszcze tego. Ten raczej na pewno będzie cholipka w kleszcze mnie wzięli. Dobra, trzymamy na potce. O dobra, <laughs> dało się jednak stąd uciec, nieważne. Jestem giganobasem, bobasem. Zostaw mnie go. Dobra, jest. Dobra, czy umiejętności jakieś doszły? Doszły. Zwiększa potencjał obrony twojego bohatera o piętnaście procent aktualnej wartości pancerza. No to ciekawe w sumie, do obrony takie, jak wchodzisz... E, kurczaczki, nie mogę dalej. Jak wchodzisz w interakcję <clears throat> zbrojną z przeciwnikiem. Dobra, rozprawiłem się z nimi. O, wierno, ale mało dostałem w sumie. <laughs> Patrząc na to, że tam musiałem przynieść jakieś randomowe rzeczy i dostałem tam po półtora k, to tutaj niewiele dostałem rzeczy. No ale no co, no trudno. Olipka to prawie pół levela. <laughs> Dobra. Daj mi to założyć. No.
Hmm, na trzynasty, na czternasty, ale które są lepsze? No chyba lepsze z dodatkowym życiem, prawda? Tak mi się wydaje. No nie mogę dalej założyć ani jednej, ani drugiej tej rózgi. A, nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. Dobra, dawaj to. Sobie więcej obrony trzasnę. Kurczę, na hity zleciał. Dobra, mak jest jakiś broken. Mam nadzieję, że dużo kosztują te budki, bo będą sprzedawane. Oj, będą. Dobra, jeszcze sobie i jaszczura walnę. Uuu, zbrojka na czternasty poziom, pięknie. Obym mógł założyć oczywiście. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Kurczę, jakbym miał tamtą rózgę na wyższy poziom, to już bym poszedł na tamte piętnaste sobie jakieś, ale no. No mamy problem, Houston. Pyk. O kurczę, mało życia. Dobra, dawaj dwójkę naraz, co ja się będę. Dobra, może powinienem poczekać na tą żądzę. Taką śmieszną. Dobra. Wiem. O, pyk. Pięknie. Dobra. No to z jednym to... O, tak na hita. Nieważne. <laughs> O, pyk. Tutaj jest. Oj, mało życia. Dobra, jeszcze z tego się lepniemy. Pyk. Dobra, ale padają, jakbym miał to nawet na jedenasty pewnie. <laughs> Są giga łatwi ci szabrownicy, piraci jacyś. Te mopki. O, proszę, jeszcze duża mikstura. To kurczę, ile to musi leczyć, skoro to jest duża. O, Barbarossa. Dobrze. Kurczę, no nie dał mi się obkręcić, no trudno się mówi. Dobra, leknę się jeszcze, pyk, z tego się leknę, pyk. Dobra, rozwaliłem kolegę, pyk. Dobra. Coś do klanu. O, dobra, widzę, że czat mi działa na pewno. Czy da się jakoś odbudować to, że nie mogę się ruszyć? Co się dzieje? Co się dzieje? Aha, pewnie jest obok mnie, tylko że się zbugowało. Dobra. O nie, tamtego nie ubiłem. Dobra, pyk, mam nadzieję, że padł. O, kierła. Ale życia nie mam.
Siema, byczku. Kowalu z czar- czarnej alejki. O, kierła. Trochę ich za dużo, jak dla mnie. Z jednej strony. Dobra, dawaj mnie tego. Z tamtym to nie daje rady. Pyk. Pyk. Bardzo fajna zbrojka, dzięki. O, jakiś kolega dostał za to do klanu. Pokrzem. Zostaw mnie go, co ty robisz? On padł? Nie, co to jest? Jest jakiś ziomek, co to robi tutaj. dwudziesty pierwszy poziom. Dobra, uciekamy stąd. Nie ma co tutaj się bawić z innymi ludźmi. Dobra, widzę, że tutaj są jeszcze zbiry te całe. Bym musiał tak przejść. Dobra. Pyk. O, nie zabiło go to. Okej. Uuu, tarcza. Na trzynasty poziom, pięknie. Tarcze to my lubimy. Oj tak, tarcze są fajne. Dużo dają. Jeszcze hełmik jakiś kolejny. Chyba kolejny. Nie, to pierwszy na trzynasty. O, to super wcześniej będzie. Mogę założyć różkę? No nie mogę. Dobra, bo w sumie tak was nudzę i tutaj sobie tylko ekspię. No to co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do później. Cześć.